Dzień dobry, witam Cię serdecznie i zapraszam do nauki świątecznej choreografii liniowej. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak ta choreografia wygląda tańczona w grupie, kliknij tutaj, tylko nie zapomnij do mnie wrócić, bo ja Cię nauczę kroków. Choreografia składa się z czterech ósemek i tańczona jest na dwie ściany. I żeby było łatwiej Ci mnie naśladować, dzisiaj będzie to ta ściana i ta. Więc odwrócę się twarzą do pierwszej ściany i zatańczę kroki do pierwszej ósemki. Dwa razy po trzy kroki. Najpierw od prawej nogi. Raz, dwa, trzy. Od lewej. Raz, dwa, trzy. Łatwe, prawda? To teraz dodajemy krok, który się nazywa rocking chair, czyli fotel bujany. Lewa noga zostaje w miejscu, a my się kołyszemy w przód na prawą, wracamy na lewą i w tył na prawą, wracamy na lewą. I teraz zrobimy ćwierć obrotu w lewą stronę, ale zanim to zrobimy, musimy postawić prawą nogą krok do przodu i obrócimy się w lewo, ćwierć obrotu, wrócimy na nogę lewą. To jest nasza pierwsza ósemka. Spróbujmy jeszcze raz. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Kołyszemy się i obracamy. I z tego miejsca robimy dokładnie to samo. Od prawej nogi trzy kroki, trzy kroki, rocking chair i obróć się. I już jesteśmy w połowie choreografii. Teraz odwrócę się do Ciebie plecami, żeby było łatwiej Ci mnie naśladować i pokażę kroki do trzeciej ósemki. Zaczynamy od nogi prawej i robimy tak. Postaw prawą nogę. Krok do przodu, lekko skrzyżny. Lewa tylko odstawiamy. Popatrz, nie zmieniam ciężaru ciała. Mój środek ciężkości zostaje tutaj. Sama noga idzie. I teraz lewą nogą podobnie, czyli trochę tak, jakbym stawiała lewą nogę do prawego kąta. I tym razem prawa do boku. Uważaj, żeby za prawą nogą nie poszedł cały tułów. Ok? Jeszcze raz to samo. I prawa, lewa robi punkt. Postaw lewą, prawa robi punkt. I teraz krok, który się nazywa jazz box. Ja go na razie pokażę bez obracania. Przekładamy prawą nogę. Stajemy na prawej. Lewa w tył, prawa w bok i lewa w przód. Spróbujmy jeszcze raz. Przełóż w tył i w bok i w przód. I jeszcze raz przełóż w tył i w bok i w przód. Nie zapomnij, jak przełożysz, nie zapomnij stanąć całym ciężarem na prawej, a potem tylko tył, bok i przód.
Ten krok nazywa się jazz box. Jest bardzo często używany w tańcach liniowych, to już zapewne wiesz, ale do tej choreografii musimy zatańczyć ten krok, obracając się ćwierć obrotu w prawą stronę. Czyli ten sam krok spróbujmy jeszcze raz bez obrotu, a za drugim razem z obrotem. Przełóż w tył i w bok. Uwaga! Będziemy się kręcić ćwierć obrotu w prawo. Przełóż w tył. Już zrobiłam to ćwierć obrotu i teraz robię tylko w prawo i do przodu. Jeszcze raz spróbujmy. Pamiętaj, żeby obciążyć prawą nogę. Lewa do tyłu, prawa w bok i lewa w przód. Ostatni raz i przełóż w tył i w bok i w przód. Połączymy z poprzednimi krokami. Pamiętasz jeszcze? Prawą nogą do lewego kąta. Krok i punkt, krok i punkt. I teraz przełóż w tył i w bok i w przód. Udało się? To jeszcze raz. I postaw punkt i postaw punkt i przełóż w tył i w bok i w przód. Trzy ósemki już za nami. Przechodzimy do czwartej. Zatańczymy teraz krok, który się nazywa Sailor Step. Od nogi prawej. Raz. Wracamy z ciężarem ciała na lewą. Możemy troszkę przesunąć lewą nogę w stronę prawej. I stawiamy prawą nogą krok do przodu. I to samo spróbujemy w drugą stronę. W bok, wróć i postaw. Raz i dwa, trzy i cztery. Jeszcze raz. Raz i dwa i trzy i cztery. Jeszcze raz. Raz i dwa i trzy i cztery. W tajemnicy Ci powiem, że jeżeli to jest jeszcze za trudne, to możesz zrobić tak. Raz i dwa i trzy i cztery. Głowa zostaje w miejscu, nogi tańczą. Ale potem wróć do tej trudniejszej wersji. Więc jeszcze dwa razy powtórzymy Sailor Step. I raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. W rozliczeniu. Raz i dwa i trzy i cztery. I teraz będziemy się obracać w lewą stronę, trochę tak jakbyśmy jechali na hulajnodze. Ćwierć obrotu w lewo, odpycha nas prawa noga. Raz i dwa, a potem tylko postaw prawą, postaw lewą i już jest koniec.
Czwarta ósemka od początku. I raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy. Jeden raz, drugi raz, postaw, postaw. Jeszcze raz tylko policzę do 8. I raz i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć i siedem, osiem. I to już mamy wszystkie części, które nam są potrzebne, żeby zatańczyć tę choreografię. Pamiętasz jeszcze pierwszą? A w zasadzie pierwsze dwie? Przypominam, że dzisiaj pokazuję Ci na te dwie ściany. A to dlatego, żeby było łatwiej podglądać. Od początku. Dwa trójkroki. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Rocking chair i obróć się. I raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Rocking chair i obróć się. Trzecia ósemka. Krok, punkt. Krok i punkt. Krok i punkt. Jazz box. Obróć w prawo. 3, 4. Ostatnia ósemka. Sailor step. Jeszcze jeden. Raz i dwa, i trzy, i cztery. I popatrz, zaczęłam do tej ściany, odwróciłam się do tej. I teraz zrobię dokładnie to samo w tę stronę. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa. I obracamy. Trzy kroki prawą, trzy na lewą, fotel bujany, obróć się. I postaw punkt, postaw punkt, zrób pudełko i będzie sailor step, sailor step. Ja wiem, że teraz jest trudno, bo jesteś plecami do mnie, ale dasz radę. Obracamy krok i krok. Udało się? No to jeszcze raz. Trochę szybciej policzę teraz. I trzy kroki, i trzy kroki, i fotel bujany, i się obracamy. Jeszcze raz to samo. Raz, dwa, trzy. Raz i dwa, i obróć się, i postaw punkt, postaw punkt. Zrób pudełko, 7, 8, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Odpychamy krok i od nowa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz i dwa i obracamy i powtórz trzy razy, trzy razy. Rocking chair i obróć w lewo. Postaw punkt, postaw punkt. Zrób pudełko i sailor step. Raz i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć i siedem, osiem. I od początku. W choreografii nie ma żadnych tagów.
Żadnych wstawek, tańczy się naprawdę świetnie, więc życzę Ci miłej zabawy. Jeżeli chcesz tańczyć patrząc na tańczącą grupę, kliknij tutaj. Jeżeli masz ochotę na inne świąteczne choreografie, zapraszam tutaj. A tu znajdziesz playlistę z moimi tutorialami tanecznymi. Wszystkiego dobrego, spokojnych świąt. Do widzenia.